Pan Bóg, który przenika wszystko, wie, ku czemu człowiek zmierza. My jeszcze swojej przyszłości nie znamy, a Bóg już ją zna. W siedemnastym wieku, w tym świecie, który już zaczął obumierać, już ludzie zapominali, jakiemu królowi służą. Straszne wojny, nieszczęścia walące się na Europę powodowały, że zanikała wiara. Później największa tragedia, jaka spowodowana była przez reformację, przez Lutra, rozerwała Kościół. Zniszczono wiarę. To wszystko sprawiło, że cała społeczność ludzka była bardzo już chora, osłabiona i na nią rzucał się, rzucało się zło ze zdwojoną siłą. I w tym wtedy następują wielkie objawienia w, par, w Paray-le-Monial Małgorzacie Marii Alacoque. Jezus z powrotem ukazuje swoją królewskość, z powrotem ukazuje światu, kim On jest. I ukazuje, że nie przychodzi, chociaż jest królem, aby nad człowiekiem panować bezlitośnie, ale przychodzi jako król miłości i ukazuje serce swoje przebite, cierniem ukoronowane, bo przecież to miłość cierpiała Małgorzacie Marii. I obiecuje, że ludzie, którzy uznają Go za swojego króla w rodzinach, znacie ten akt poświęcenia rodziny sercu Jezusa. Wiemy, że chcesz królować w naszych rodzinach i uznajemy Ciebie, Jezu, za króla naszych serc. Tak się akt poświęcenia rodziny sercu Jezusa zaczyna. Codziennie modlimy się, przyjdź królestwo Twoje w Ojcze nasz. A Jezus Małgorzacie powiedział Małgorzacie Marii, że rodziny, osoby, które się poświęcą, uznają Go za swojego króla, nie zginą, niepojednane. O te rodziny sam będzie walczył, żeby Jego królestwo w tych rodzinach nie zgasło. Żeby miłość ocalała, miłość do dzieci, miłość małżonków wzajemna. Rodziny poświęcone sercu Jezusa, uznające Go za swojego Pana. Jezus obiecał podczas tych objawień, dał wspaniałą obietnicę kapłanom, którzy będą głosili, że jest królem i będą poświęcali parafie, narody Jego sercu, będzie dawał moc do głoszenia Słowa Bożego. To są obietnice wszystkie z Paray-le-Monial. To było pierwsze wielkie objawienie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku. I Małgorzata Maria usłyszała te słowa: jest to ostatni wysiłek mojej miłości na te straszne czasy, które nadchodzą.
Zażądał od króla Francji Ludwika szesnastego, aby uznał go, a więc żeby Jezusa uznał za króla i żeby poświęcił Francję sercu Bożemu, żeby dokonał akt intronizacji. Intronizacja to wyniesienie kogoś, ustanowienie właśnie na tron, ustanowienie, publiczne wyznanie, że jesteś królem. Ludwik szesnasty tą propozycją wzgardził. On był wielkim królem. Nie chciał mieć innego króla nad sobą. Upłynęło parę lat. Nastała straszliwa rewolucja francuska. Wtedy jeszcze y, ludzie nie wiedzieli, kochani, ale już rodziła się masoneria. Już rodziła się organizacja potężna, która kiedyś miała zdominować cały świat, który, która, której zadanie było zdobycia świata dla szatana. Bo w takim wielkim uproszczeniu tak to trzeba nazwać. Zniszczenie Kościoła, zniszczenie wiary. Proszę was, Ludwik szesnasty został przez rewolucję uwięzioną. Rewolucja była poprzez masonerię dowodzona, wzbudzona. Został uwięziony i gdy już prowadzono go na ścięcie, padł na słomie, na kolana i przyrzekał Bogu, że poświęci Francji jego sercu, że uzna go za króla, ale było już za późno. Zginął na szafocie. A rewolucja pociągnęła falę straszliwego bezbożnictwa. Było to jedno z najkrwawszych ludobójstw. Pierwsze z tych wielkich, straszliwych aktów bezbożnictwa. Bezczeszczono Najświętszy Sakrament, palono kościoły, profanowano. We Francji sto trzydzieści tysięcy było księży. Po rewolucji zostało tylko pięć tysięcy. Mordowano księży, łapano ich, ponieważ było ich zbyt wiele, spędzano na statki, na Sekwanie. Później te statki zabijano, wszystkie wyjścia deskami, te statki zatapiano. Niszczono w sposób bezlitosny, bo ideą rewolucji było, że w miejsce Boga trzeba postawić geniusz umysłu ludzkiego. Na ołtarzu ma stanąć nie Eucharystia, tylko geniusz ludzkiego umysłu. I dlatego profanowano Eucharystię.
Żeby człowiek mógł zakrólować, sam człowiek. Jaka to jest pokusa szatana? Ta sama, która się w raju już ujawniła. Będziecie jak bogowie, będziecie potężni jak bogowie. I ta prawda odżyła podczas rewolucji francuskiej całkowicie. Jedna prowincja Wandei zbuntowała się, opowiedziała się za Kościołem. siedemset tysięcy ludzi, wieśniaków, kobiety, dzieci, niemowlęta rozdeptano kopytami. Kobiety gwałcono, torturowano w tak okrutny sposób, że jak się o tym czyta, to wszystkie okrucieństwa w Jugosławii to tylko marny cień. I ta fala zła rozlała się później na całą Europę, na cały świat. I walka z Kościołem nieustannie trwa. Walka z Bogiem, straszliwa walka bezwzględna trwa. Polska jest jeszcze jednym z ostatnich krajów w Europie katolickiej, gdzie Chrystus jeszcze panuje. I dlatego Polskę trzeba zniszczyć i gospodarczo, i moralnie. I o naszą ojczyznę toczy się teraz dramatyczny bój. Kto będzie panował w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie? Myśmy przeżyli, mamy smak panowania zła. Chociaż komunizm u nas był jeszcze najlżejszy z tych wszystkich krajów, gdzie, gdzie panował, to jednak widzieliśmy, jak bardzo starano się zniszczyć Kościół. Cudem tylko został Kościół uratowany. Cudem Wyszyński ocalał, ale tylko dlatego jestem bardzo o tym głęboko przekonany, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku cichaczem, bo nie można było działać jawno, poświęcił naszą ojczyznę sercu Jezusa w Częstochowie przed Najświętszym Sakramentem. Uznał Jezusa za króla. Jest piękny akt intronizacyjny. My, naród polski, Ciebie, Jezu, królem uznajemy i poświęcamy się Twojemu Najświętszemu Sercu. To jest nasze dziedzictwo. Ale uznanie Jezusa za króla to jest sprawa każdego pokolenia, każdego człowieka. I w tych naszych czasach, w których my żyjemy, ta walka, jak mówię, jest okropna.
I ogłupia się Polaków. Zawsze tą samą pokusą chce się nas zredukować do zmysłów. Po co nie masz duszy? Po co ci dusza? Nie troszcz się o duszę, troszcz się o zmysły. Bo wie zło, gdzie Jezus króluje. Zabić naszą duszę to zniszczyć królowanie Boga w nas.